Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz pojawili się dziesiątego grudnia na spektaklu Kto ma klucz? Stefano Terrazzino wśród celebrytów takich jak Rafał Maserak czy Patricia Kazadi. Jednak to nie obecność gwiazd wzbudziła największe emocje, lecz zachowanie tej dwójki. Według informatora Kaczorowska i Rogacewicz wyglądali, jakby bardzo nie chcieli zwracać na siebie uwagi, co może mieć związek z komentarzami internautów sugerującymi, że ich własny spektakl przypomina produkcję Terrazzino. Rogacewicz miał wręcz zażądać od fotografa, by nie robił im zdjęć i nie publikował ich w mediach. Mimo to fotografie na krótko pojawiły się w jednym z serwisów, po czym natychmiast zniknęły, co tylko podsyciło spekulacje o podpatrywaniu konkurencji. Tymczasem sami zainteresowani chwalą się sukcesem swojego projektu siedem, opowieści o wolności, pasji i nowym początku, a bilety na premierę w Warszawie wyprzedały się w kilka godzin.